Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Jest w tradycji wschodniej taki zwyczaj pisania ikon bożonarodzeniowych, które nie przedstawiają drewnianej stajenki, takiej, jaką widzimy w swoich kościołach, lecz pieczarę w głębi ziemi, w której z jednej strony leży mały Jezus na białej pościeli, a trochę dalej jest Matka Boża. Zawsze, kiedy w okresie Bożego Narodzenia słyszę fragment Ewangelii Jana o pustym grobie, myślę o stajence w pieczarze, głębia i mrok, który zostaje rozświetlony światłem Boga. To wrażenie łączy obraz ikony i obraz stajenki. Bóg wszedł w historię ziemi, w naszą historię, bardzo głęboko. Wszedł w najciemniejsze sytuacje. Boże Narodzenie nie kończy się na drewnianej stajence. Liturgia jest dynamiczna i uczy nas odchodzenia od stajenki, odchodzenia od grobu. Uczy nas, że światło, które Bóg wnosi na ziemię, trzeba przekazać dalej. A symbole, takie jak płótno i chusta, to znaki zwycięstwa, przy których można przyklęknąć na chwilę.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.